Siema widzowie, z tej strony Miki i znowu będziemy nagrywali craftmc.pl EARDSMP. PvP teraz będziemy się bili. Jak chcecie tekstur pack, mam bardzo ładny tekstur pack. Podoba się każdemu, no dobra, może mi, bo nikomu innemu nie pokazywałem. Ale jak chcecie tekstur pack, to piszcie w komentarzach, jak będą. Dobra, idziemy. Serio nikt nie idzie na PvP? Serio? No serio nikt nie idzie na PvP? Chodź! O, ten jest topką killi na przykład. A ty? Ej, mordeczko. Mordeczko. O, Bartuś! Dawaj Bartusia. Wypychamy. Dawaj Bartusia. Dawaj ktoś. No wyjdź ktoś. No zanim topka killi wyjdzie, no to wyjdź ktoś. No proszę. Wyjdź ktoś. No wyjdź ktoś. Proszę. Zanim topka killi wyjdzie. No Jezu, widzowie, no. Nikt nie wychodzi. Wyjdź ktoś poza linię. Oho, ten netherite chyba ma jakiegoś seta, nie wiem, dwójkę. VIPa chyba. Aj, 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 może teraz, może za chwilę, może teraz? Może teraz się wypcha? A może teraz diaksika? Ej, diaksik, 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 diaksik! Ty jesteś. No i diaksik mi zbija seta, no. Aj! Aj, no ty jesteś. On jest jakiś. Nie, dobra. O. Topka killi, a fuck. Topka killi. Topka killi leży! Topka killi dedła! Patrzcie! Patrzcie na to! Topka killi dedła. Patrzcie na to! I to od kogo? Ode mnie! Jeszcze do tego. Patrzcie, patrzcie na to. Szóste miejsce! Proxy Koksu Adoksu, to ten, patrzcie. Proxy Koksu Adoksu. No dobra, może wy tego nie widzicie, ale chłopie! Perm? A. A. <laughs> <laughs> No on mi napisał, czy nie chce soja może albo coś. Nie wiem, albo oddajesz. Ja nic nie mam z C I E B. Jezu, on jest jakiś, nie wiem. No dzięki chociaż za... O Jezu! O, ej, Refi. Refiki dropnął. Co jest? Steve Grafiki. Steve Grefy dropnął. A, nie wiem po co nawet ta box, ta potka, ale... Dobra. Chcecie w ogóle zobaczyć moją podkarkę? Bo mam taką opodkarkę, widzowie. Działka do Miki Games. Mam taką oto podkarkę. Tutaj buteleczki się wkłada. Do tam, do tych, tego tu zlatuje. To tutaj, to tam, to tam, to tam. I tu, tam, tam tego i tu do tego skrzynek, do tej skrzynki wkłada się to, znaczy nie wkłada się nic, tylko wlatują potki. Zrozumieliście? To fajnie. <laughs> Jezus. I na linię. Pół. Cześć. Cześć koledzy. O, każdy już mnie się boi. Cześć. My mamy się przecież, co nie? SpongeBob. Nie bij, please. Chodź. A. Chodź tu! Teraz się mnie boisz, co? No i teraz poleciał. O, Turek. O, z Turkiem to ja mam soja. Ej, tam to nawet się nie waży iść. Tam do tej dziury, jakby mnie ktoś zepchnął, to chłopie by mnie już tam nie było. Bym już nie żył. Repel all. Dobra. O, Steve'unio. O, Steve'ek. <laughs> Steve'unio. O, SpongeBob. Cześć no nie, nie idę tam. Nie. Nie zepchniesz mnie tam. Nie zepchniesz mnie tam. Cześć. My soj, co nie? O kurde. Dzięki, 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 dzięki. A może siłka, coś? Coś sobie puścimy, co?
Ej, ej, burek, burek. Nie złapała, ale dobra. Pum, pum. O kurde, on... Sypnie? Nie, nie sypnie, kurde. A, już. Już, to nie? No już, już, już. Co my mamy sobie? A! To jak ja mam go nie bić, jak... Co? Okej. Ale on ma ciernie, czemu? Czemu on ma ciernie? Przecież te ciernie robią więcej od tego chłopa nawet. Strzałę masz. Chcesz strzałę? Podniosę się strzałę. No super! Ja tego mant, band, coś tam. Może go wypchajmy. Aj! Było blisko. Dawaj. Nie bądź taki, no dawaj. O, on wiem, co próbuje. On próbuje spychnąć do tej dużej. Mogę killa? Nie, nie mogę killa, okej. Może też tak być, że nie mogę tej killa. Turek. Ej, free kill. Ej, free kill! No kurde! <laughs> Czego goniło go? Co ty chcesz? Czemu ty mnie bijesz? Nie bij mnie. Nie bij mnie. Nie bij mnie. Nie bij mnie. Skąd on w ogóle ma tota? Znaczy, no ja mam też dwa totemy, ale no. Jo! Co? Ej, SpongeBob przecież nie miał tego Ewipa. Jezu, free killek tu se lata, my go nie możemy zabić. Dobra. Co on ma, co on ma, co on miał? Żelazo do przedłużenia. Miał jakieś dobre budki? Nie miała łopatę? O kurde. Ej, Proxy Koksu Adoksu ma nowe ity. Czemu Proxa to Koksu Adoksu ma nowe ity? Jak Proxu... Co? Przecież on był zginięty.
On był zginięty przecież, ten Proksu Koksu. O, jest zginięty. Będzie, znaczy za chwilę. Cikto. Ten to jest nawet dobry mieczyk. Buciki. Dobra. Albo przedłużę se. Dziarka. Przedłuż Miki Games. No, za 8 minut, a nie. Godzina, 8 minut i ileś tam sekund. Aj, muszę. Aj. Lecimy w niego. Aha. Nie, no okej. Ja bym go szybciej zabił niż on mnie. Tak szczerze. O, patrzcie! Bije się stopką killi. I on ode mnie za chwilę będzie orał. On jest na siłce, na speedzie, na wszystkim. Ej, za ile orasz, Proksu? Co? Za ile orasz? O, chyba za chwilę będzie oranie. Co? Ej, bo ja oram. Ale on też by zorał. On też ora. Dawaj tego diaksa! Ja bombarduję krokodilo diaksa. 8? O, chyba ktoś tu zorał. Tak troszkę. Tak, chodź tu free kill. Tak, chodź tu free killek. Tak, o tak. Widzowie, no. O, no, dobra, leży widzowie. Aj, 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 widzowie. O kurde, ej, by sypnął. Jeszcze daleko i jeszcze blisko i by sypnął. Jezu, no diaksy mnie próbują zabić. Aha. Ciebie wybombiam. Aha, a, bo on jest mądry. Aha, czyli on. Aha, czemu ja mu po tyle biję? Okej, soj, soj, soj. A tak naprawdę nie soj XD. <laughs> Nagrywamy sobie filmik. Pyk. Nie wiem w ogóle, kogo ja tu biję.
No kurde, z nim się nie da bić. Bo on zna jakieś metody, chłopie, do bicia się. Serio. No chłopie, jak ja go nie mogę trafić, on mnie może. A jestem jeszcze na speedzie, on też jest na speedzie. Ale on jest też na siłce. On ma minus 2 serca. No, o Bartuś. No co, no soja, co mnie bijesz jak soj? No co? No, okej. Tak naprawdę ja ich zabiję później, ale nic nie mówcie, ja ich później zabiję. Albo dobra, rap na seseta. Miki Sigma. O, oni mi piszą. Dasz koksy? Nie mam! Nie. Dasz koksy, on mi pisze. No chłopie. No nie ma tu. Widzę, że masz. To są refy. To są refy. Albo dobra, dam mu więcej, dam mu więcej. Dam mu więcej. No to refile. Nie no. No. Dobra. Mam już z jedną osobą soja. I później go zabiję. O tak, jest moc. Ja mam pomysł sobie puścić siłkę i go zabić. Tylko i go wypchać i go zabić, tylko on ma perły. I nie mam jak go zrobić tak. Ej, napiszę mu na MSG. MSG to on. Jak chcesz koksy, to ukośnik TPA do mnie. Napiszę mu i go strapuję. O, chyba, o, jednak nie po itemach. Bo chłop ma perły. No ok. Jest! Ok.
No ok. To TP. To TPI się. To TPI się mu napiszę. To tepaj się. To tepaj się mu napisałem. Bo co ma innego? No tepaj się. Tepaj się. Tepaj się. No to tepaj się. To tepaj się. Tepaj się. Tepaj się. Tepaj się. E, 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 e. Ale tu jesteś. Ale laga dostałem mózgu. Tepa się. Tepa się. Tepa się, tepa się, tepa się. Tepa się, tepa się, tepa się. Tepa się, tepa się. Robię szybkiego boksa tutaj gdzieś za chwilę. Robię szybkiego boksa, co nie widzowie, i go rozwalam. Szybko, gdzieś boksik muszę mu zrobić. Tutaj boksik. Okej, tutaj wystarczy. Oho! No i coś ci nie pykło. Coś mu nie pykło. Co? No. To wyrzucam, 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 wyrzucam. Wyrzucam, wyrzucam, wyrzucam. Tarcza, wyrzucam, wyrzucam, wyrzucam. O nie! Ja tam wyrzuciłem ten. Anna tego. Piątkę. Anna. To złe, złe, tragiczne. Dobra, git. Dobra, dobra, mnie tu nie było.
Dobra, mnie. A, o Jezu. Jestem taki tragiczny w cykania. Dobra, nara, mnie to nie było. Mnie to nie było jakby co. Mnie to nie było, koledzy. To mnie to nie było. Mnie to nie było. <laughs> Widzowie, nie widzieliście tego. Napiszę mu co. Bo on do mnie pisze. Dobra. Widzowie, za chwilę będę musiał się rozłączyć, bo mam w telefonie 15%, a ja nagrywam to na telefonie. Dlatego jest taka jakość dziwna. Dobra, to widzowie, fajny proksu koksu. A, macie jeszcze fajerwerkę na pocieszenie. Tu. Pum. Pum, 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 pum. Ale ładne, co nie? Dobra, widzowie, ja kończę. Nara. Pum, nara, widzowie. Subelajki oczywiście. Nara.